Wiesz, że serce tej osoby nigdy nie przestało być twoje. Ona wciąż czuje wszystko tak jak wcześniej, może nawet silniej. I teraz postanowiła, że ci to udowodni. Nie pustymi słowami, ale prawdziwymi działaniami. Chce, żebyś zobaczył, poczuł i zrozumiał, że to, co mieliście, nigdy się nie skończyło. Ponowne spotkanie jest bliżej niż myślisz i wszystko, co było ukryte, w końcu zostanie powiedziane. Czy jesteś gotowy, aby usłyszeć, co jej miłość jeszcze ma do powiedzenia? Może jeszcze tego nie zauważasz, ale znaki są wokół ciebie. Są w słowach, których nie wypowiedziała, w gestach, które pozostały w powietrzu, we wspomnieniach, które nieustannie wracają. Ona myśli o każdym szczególe, o każdym momencie, który dzieliliście, i to pochłania jej dni. Nie chodzi tylko o tęsknotę, jest to coś głębszego. Chodzi o niemożność wyobrażenia sobie przyszłości, w której by cię nie było. Wie, że popełniła błędy, wie, że może nie pokazała, jak wiele dla niej znaczyłeś, ale też wie, że czas niczego nie wymazał. Właściwie wszystko stało się tylko bardziej klarowne. Bezsenne noce, myśląc o tym, co mogło być, dni próby ruszenia naprzód bez powodzenia, wszystko to przyniosło jedną pewność. Ona wciąż cię chce. Nie jako wspomnienie, nie jako niedokończoną historię, ale jako rzeczywistość. A teraz ona działa, to nie jest tylko impuls, to decyzja. Idzie do ciebie z zamiarem pokazania wszystkiego, co tkwiło w jej sercu. Może to brzmi jak banał, ale gdy miłość jest prawdziwa, nie potrzebuje wymówek ani uzasadnień. Potrzebuje tylko momentu, żeby udowodnić, że wciąż istnieje i dokładnie tego ona chce. Momentu. Szansy, byś zobaczył, że uczucie, które nosi, jest tak silne jak wcześniej. Może nawet silniejsze. Ona nie oczekuje doskonałości. Nie oczekuje, że zaakceptujesz wszystko od razu lub że zrozumiesz wszystkie powody. To, czego chce, jest czymś prostszym, a jednocześnie tak skomplikowanym, żebyś słuchał, żebyś był gotów słuchać, czuć, pozwolić jej pokazać, kim teraz jest i co ma do zaoferowania. Ponieważ ona się zmieniła. Ale miłość, ta, która zawsze była tylko twoja, ta nigdy się nie zmieniła. Ona wie, że słowa mogą wydawać się puste, ale tym razem będą towarzyszyć im coś większego. Gesty, postawy. Wszystko to, czego brakowało wcześniej, wszystko, co chciała zrobić, a z jakiegoś powodu tego nie zrobiła. Ona nie przyszła tutaj, żeby przeprosić cię za to, co czuje, ale żeby pokazać, że ta miłość nigdy nie była kwestią żalu. Chodziło o naukę, wzrost, a teraz ponowną próbę, jeśli pozwolisz.
Ona pamięta szczegóły, które być może zapomniałeś. Sposób, w jaki się śmiałeś, nie zdając sobie z tego sprawy. Rozmowy, które trwały godzinami bez wysiłku. Dźwięk twojego śmiechu, który sprawiał, że jej świat był w porządku. Te małe fragmenty przeszłości są nadal żywe, tak wyraźne, jakby wydarzyły się wczoraj. Ale co więcej, ona również wyobraża sobie przyszłość. Przyszłość, w której mogliście zbudować nowe wspomnienia, wypełnić puste przestrzenie, które pozostawił czas. Ona nie chce wrócić do tego, kim byliście. Nie, to nie wystarczyłoby. Ona chce czegoś nowego, bardziej solidnego, czegoś, co nauczyło się na błędach przeszłości. Ponieważ to, co teraz czuje, nie jest miłością, która zadowala się połowami. To jest miłość, która chce wszystkiego. Twoich niepewności, twoich dobrych dni, złych dni, twoich błędów i twoich zwycięstw. A może zastanawiasz się teraz, dlaczego właśnie teraz? Dlaczego czekała tak długo? Odpowiedź nie jest prosta, ale jest prawdziwa. Potrzebowała tego czasu, aby zrozumieć. Aby zrozumieć, że to, czego szukała w innych miejscach, w innych ludziach, nigdy nie było wystarczające, ponieważ to nie byłeś ty. To brak ciebie sprawiał, że wszystko wydawało się niekompletne. A teraz, po tych wszystkich dniach, tygodniach, być może latach, w końcu znalazła odwagę, aby zrobić to, co powinna była zrobić od początku – walczyć o ciebie. Nie myśl, że ta decyzja była łatwa. Nie była. Spędziła noce analizując, co powiedzieć, wyobrażając sobie każdy możliwy scenariusz, od najlepszego do najgorszego. Ale w końcu zrozumiała, że nie mogłaby żyć z poczuciem żalu, że nie spróbowała. Nie po tym, co dla siebie znaczyliście. Nie, kiedy wciąż jest tyle do powiedzenia, tyle do przeżycia. Chcę, żebyś wiedział, że jest gotowa pokazać, udowodnić, zrobić wszystko, co trzeba, abyś zobaczył, co jest w jej sercu. Ale także rozumie, że to nie zależy tylko od niej. Zależy to od ciebie. Zależy od twojej chęci wysłuchania, próby, wiary, że nawet po wszystkim jest coś, co wciąż warto ocalić. Nie jest tu, aby cokolwiek wymuszać. Nie chcę, żebyś robił coś, czego nie czujesz lub udawał coś, co nie jest prawdziwe. Chcę tylko szansy. Szansy, aby pokazać, kim jest teraz, jak bardzo się zmieniła, jak bardzo miłość, którą do ciebie czuję, nigdy nie zgasła, ale dojrzała. Jeśli dasz jej tę szansę, obiecuję, że jej nie zmarnuję. Obiecuję, że każde słowo, każdy gest będą prawdziwe, że wszystko, co zrobi, będzie miało na celu budowanie czegoś z tobą, nie przepisywanie przeszłości, ale tworzenie przyszłości, która naprawdę ma sens dla was obojga.
Nie obiecuję doskonałości, ponieważ taka nie istnieje, ale obiecuję obecność, zaangażowanie, a przede wszystkim miłość. Miłość, która była twoja od początku i nigdy się nie zmieniła. Ona wie, że masz swoje wątpliwości, swoje rezerwy. W końcu, gdy serce się zamyka, trudno jest ponownie komuś zaufać. Ale ona nie chce bagatelizować twoich uczuć, ani umniejszać twoich powodów. Rozumie, że przeszłość mogła zostawić ślady, ale wierzy, że te ślady nie muszą definiować, kim możecie być od teraz. To, czego pragnie, to szansa na odbudowę, nie jako skrót, ale jako nowa ścieżka. Taka, na której żale są uznawane, prawdy są wypowiadane i gdzie każdy krok jest stawiany z pewnością, że warto spróbować na nowo. Jest ona gotowa cię wysłuchać. Wysłuchać, co czułeś, co wciąż czujesz, a nawet to, co może być trudne do powiedzenia. Ponieważ dla niej miłość ma sens tylko wtedy, gdy jest zbudowana na szczerości, nawet jeśli czasami boli. Chce zacząć w prosty sposób, bez pustych obietnic czy nierealnych oczekiwań. Może to być kawa, szybka rozmowa, spojrzenie, które mówi więcej niż słowa. Ponieważ dla niej każda mała akcja ma znaczenie. Każdy mały moment może być początkiem czegoś większego, czegoś, czego nie udało wam się zbudować wcześniej. Ale teraz możecie mieć szansę zrobić to inaczej. Byłeś już powodem wielu najlepszych momentów w jej życiu i zastanawia się, czy wiesz o tym, czy wiesz, ile dla niej znaczyłeś, ile zmieniłeś i jak wielkie pustka została po twojej nieobecności, której żadna inna osoba nie była w stanie wypełnić. Nie chodzi o porównywanie ani o życie przeszłością, ale o zrozumienie, że niektóre połączenia są unikalne. Niektórych osób po prostu nie da się zastąpić. Wie, że czas zmienił was oboje, że może wasze marzenia, które mieliście wcześniej, są teraz inne, że priorytety nie są już takie same. Ale wierzy, że to, co najważniejsze, wciąż tam jest, że w głębi duszy powody, dla których się zakochaliście, wciąż istnieją, czekając na ponowne odkrycie. Ona nie chce cię do niczego przekonywać. Jej miłość nie jest argumentem, jest wyborem. Wyborem, którego dokonała i którego dokonuje każdego dnia. Bo nawet kiedy wszystko wydawało się stracone, nawet gdy próbowała iść do przodu, ty zawsze byłeś centralnym punktem wszystkiego. Każdy jej uśmiech był odrobinę mniej prawdziwy bez ciebie. Każda szczęśliwa chwila wydawała się niekompletna. A teraz chce to zmienić. Chce pokazać, że jest tutaj. Nie po to, by przepraszać za wszystko, co poszło nie tak, ale by wziąć odpowiedzialność za to, by się udało. Nie dlatego, że potrzebuje cię, aby być szczęśliwa, ale dlatego, że sprawiasz, że jej szczęście nabiera większego sensu. Sprawiasz, że wszystko jest warte zachodu. I tak, boi się. Boi się, że powiesz, że jest już za późno. Boi się, że ruszyłeś dalej w sposób, którego nigdy jej się nie udało.
Ale woli podjąć to ryzyko, niż spędzić życie, zastanawiając się, co mogło być. Bo to, co czuje do ciebie, jest większe niż strach. Jest większe niż jakiekolwiek wątpliwości. Wierzy, że miłość nie jest doskonała, że czasem się myli, potyka, gubi. Ale również wierzy, że prawdziwa miłość zawsze znajduje drogę powrotną. I dokładnie to stara się zrobić. Odnaleźć drogę powrotną do ciebie. Nie wie, jak zareagujesz na to wszystko. Może potrzebujesz czasu, może potrzebujesz przestrzeni. I to w porządku. Ona tylko chce, żebyś wiedział, że kiedy będziesz gotowy, ona tu będzie. Nie czekając z założonymi rękami, ale budując coś lepszego, stając się kimś lepszym dla ciebie i dla samej siebie. I jeśli zdecydujesz się dać tej szansie, obiecuję, że pokażę ci stronę miłości, której być może nigdy nie widziałeś. Stronę, która jest silniejsza, dojrzalsza, bardziej prawdziwa. Bo ostatecznie to, co do ciebie czuję, jest dokładnie tym. Prawdziwe. Nie jest idealizacją, nie jest fantazją. Jest najczystszą prawdą, jaką zna. Ona nie wymaga, żebyś odpowiedział teraz. Rozumie, że decyzje tego rodzaju potrzebują czasu, refleksji, ale potrzebuje, żebyś wiedział, że niezależnie od tego, co się stanie, jej miłość do ciebie zawsze będzie czymś, co będzie nosić z dumą. Nie jako ciężar, ale jako dowód na to, że nawet w niedoskonałościach miłość może być najpiękniejszą rzeczą, jaka istnieje. Jeśli chcesz, jeśli pozwolisz, ona chce zacząć od nowa. Nieważne jak ani gdzie. Ważne jest, żeby zacząć, bo wierzy, że wasza miłość ma jeszcze wiele do przeżycia. Ona nie chce, żebyś czuł się pod presją, ani nie chce, żebyś postrzegał to jako ultimatum. To, co ci oferuje, to wybór, możliwość. Bo nawet jeśli z całego serca pragnie, żebyś powiedział tak, wie, że prawdziwej miłości nigdy nie można wymusić. Musi to być wspólna decyzja, chęć, która rodzi się z obu stron. Ale mimo to nie może milczeć. Nie może zatrzymać w sobie tego, co czuje, bo byłoby niesprawiedliwe ukrywać przed tobą, co czuje. Wierzy, że zasługujesz na to, żeby wiedzieć, żeby zrozumieć, jak bardzo jesteś ważny i jak duże miejsce zajmujesz, którego nikt nie zdołał zapełnić. I tak, jest gotowa stawić czoła wszystkiemu, żeby cię odzyskać. Nie chodzi tu o dumę czy ego, ale o czystą miłość. Ta miłość popycha ją naprzód, nawet kiedy strach próbuje ją zatrzymać. Ta miłość sprawia, że chce stawić czoła niepewności, zmierzyć się z ryzykiem nie, bo tak, które sobie wyobraża, przewyższa każdy strach. Chcę, żebyś pomyślał o tym jak o zaproszeniu. Zaproszeniu do wspomnienia, do odczuwania, do eksplorowania tego, co nadal między wami istnieje. Bo czuję, że to nigdy nie zniknęło, że nawet w najbardziej trudnych momentach, nawet kiedy byliście daleko od siebie, było coś, co was łączyło.
Coś, czego nie można wytłumaczyć, tylko poczuć. Ona nie chce, abyś postrzegał to jako próbę wymazania przeszłości. Wręcz przeciwnie, ona wie, że przeszłość jest częścią tego, kim jesteście. Ale wierzy, że przeszłość nie musi definiować przyszłości. Że możecie wziąć wszystko, czego się nauczyliście, wszystko, czego doświadczyliście i przekształcić to w coś silniejszego, piękniejszego, bardziej realnego. Jeśli zdecydujesz się zrobić ten krok, ona obiecuje być cierpliwa. Obiecuje nie przyspieszać spraw, nie przeskakiwać etapów. Rozumie, że odbudowanie czegoś wymaga czasu, że zaufanie, raz zachwiane, musi być odbudowywane stopniowo. Ale jest gotowa to zrobić, ponieważ jesteś tego wart. Ona nie chce, abyś myślał, że musisz być dla niej idealny, ponieważ dla niej już jesteś wystarczający taki, jaki jesteś. Ze wszystkimi twoimi niedoskonałościami, wszystkimi twoimi lękami i niepewnościami. Nie szuka ideału, szuka ciebie. Osoby, która sprawiła, że poczuła rzeczy, których nigdy nie wyobrażała sobie czuć. Osoby, która sprawiła, że uwierzyła w miłość w sposób, w jaki nigdy wcześniej nie wierzyła. A jeśli nadal masz wątpliwości, ona chce tylko, abyś zadał sobie jedno pytanie. A co jeśli? Co jeśli to, co mieliście, nie było końcem, ale jedynie początkiem czegoś większego? A co jeśli nadal możecie zbudować coś, czego żadne z was nie przewidywało, ale co może być niesamowite? Ona wie, że nie może odpowiedzieć na te pytania za ciebie, ale ma nadzieję, że w głębi duszy jesteś gotów odkryć odpowiedzi razem z nią. Ponieważ dla niej zawsze byłeś kimś więcej niż tylko niedokończoną historią. Byłeś i nadal jesteś tym, co chce nazwać domem. I tak, teraz się boi. Boją się, że za bardzo się odsłania, że nie czujesz tego samego, że wszystko to może być na próżno. Ale strach nie jest większy niż miłość, którą do ciebie czuje. Nigdy nie był. I dlatego tu jest, umieszczając wszystko w słowach, dając ci znać, że niezależnie od twojej odpowiedzi nie żałuje, że spróbowała. Ona nie wie, jak zakończyć tę rozmowę, ponieważ tak naprawdę nie chce, aby był to koniec. Chce, aby był to początek. Początek, który zależy od ciebie, od twoich wyborów, od tego, co czujesz. Ale to, co przede wszystkim musi ci przekazać, to to, że jej miłość nadal tu jest, czekając, gotowa do wzrostu, do rozkwitu, aby pokazać ci, że między wami wciąż jest coś, o co warto walczyć. A teraz wszystko, co może zrobić, to czekać na twoją odpowiedź. Nieważne, ile czasu to zajmie, będzie gotowa, aby wysłuchać, ponieważ dla niej zawsze byłeś tego wart. Wie, że ryzykuje wszystko, otwierając serce w ten sposób.
Ale prawdziwa miłość zawsze wiąże się z ryzykiem. Nie jest tu po to, aby cię do czegokolwiek przekonywać, ale aby pokazać ci, że czasem życie daje nam drugą szansę na przeżycie czegoś, co nigdy nie powinno się skończyć. To, co czuję, jest prawdziwe i to wszystko, co może teraz ofiarować. Prosta, ale potężna prawda. Chcę tylko, abyś zastanowił się, pozwolił sobie pomyśleć o tym, kim moglibyście być. Nie musi to być dzisiaj, nie musi to być teraz, ale kiedy będziesz gotowy, ona będzie czekać, nie z oczekiwaniami czy żądaniami, ale z tą samą miłością, która zawsze była twoja. A teraz decyzja należy do ciebie. Jeśli poczułeś coś, czytając to, jeśli coś w tobie nadal wierzy, że warto, ma nadzieję, że zrobisz pierwszy krok, bo ona już zrobiła swój, z odwagą, wrażliwością i szczerością, która nie pozostawia wątpliwości co do tego, co czuje. Ale w międzyczasie prosi tylko o jedno, abyś pomyślał. Pomyślał, kim byliście, kim nadal możecie być i co wasza miłość znaczy dla niej, a może i dla ciebie. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, jeśli coś zarezonowało w twoim sercu, podziel się swoimi myślami tutaj w komentarzach. Chcemy wiedzieć, co myślisz o sile miłości i o mocy drugich szans. Zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej treści tego rodzaju i nie zapomnij zostawić swojego lajka, aby wspierać historie, które skłaniają nas do refleksji nad znaczeniem prawdziwej miłości. Teraz twoja kolej. Co byś zrobił dla miłości, która nigdy nie zgasła? Zostaw swój komentarz poniżej.